Pancini, bananini, bombombini, gusini, tripi, trofi, borbaloni, luli, loli, tung, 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 sahur, ta, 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 sahur, din, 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 dum, ma, din, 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 do, li, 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 la, ri, la, orcalero, orcala.
Zapamiętać, zacznę chyba już numerować, stary. Pytam mnie, czy chwilę mam, mówię, że jestem blisko. Twojej dziwce pozostawię ślady, ziomek. Jakie ruchy, taka kielnia, ziomek. Robię ruchy, jestem skuty, ziomek. Nie chcesz kwitu, jesteś dziki, swego to ci nie pomogę. Brak ci sosu, gadki nie zaczynaj. Brak problemów, jak zarabiam kwitka. Szczeka tylko nie ugryzie pizda. Palę mango, w prawej trzymam cyca. Chowaj dziwkę, na budynek wbijam. Wyjebane kule mam, nie gram w bilard. Muszę to obrócić, to robię spina. Powiększam tak ciągle, bo mówię giga. Mówię odkurzacz, bo ciągnie mi fiuta tak bardzo. Polina, ziomek. Joyek kopię, muszę popić, ziomek. Rozpierdalam znowu wiedźmę, ziomek. Nie idę za trendem, go tworzę, ziomek. Cash na głowie, to go robię, ziomek. Ty możesz tylko kliknąć enter, ziomek. Nie gadaj do mnie, proszę, głowę mi blinker hitnął. Teraz to nie damy rady. Mam blanty ze sobą, więc spodnie umieszczam nisko. Ty masz nisko, bo ze Brak ci sosu, gadki nie zaczynaj. Brak problemów, jak zarabiam kwitka. Szczeka tylko nie ugryzie pizda.
Chodź, chodź, no dawaj, no się, dawaj!
Na budynek wbijam. Wyjebane kule mam, nie gram w bilard. Muszę to obrócić, to robię spina. Powiększam tak ciągle.
Kurno.
I mówię odkurzacz, bo ciągnie mi fiuta tak bardzo, że nie Godzina.
Nie dawaj.
Dzisiaj jestem.